Jestem bardzo zadowolony z tego, że podpisuję tutaj kontrakt na ten rok. Cieszę się bardzo z tego, ponieważ drużyna jest bardzo dobra, trener jest bardzo dobry i myślę, że ten rok pozwoli mi się bardzo rozwinąć.
Kibice są podekscytowani tym, bo wyrobiłeś sobie markę jako taki bramkostrzelny napastnik, w związku z tym cieszą się tym transferem.
Nie chciałbym się na tym skupiać, ani robić sobie jakiejś tam presji, po prostu chcę skupiać się na ciężkich treningach i na każdym kolejnym meczu i pomóc drużynie w zagraniu w europejskich pucharach.
A jak oceniasz rywalizację w składzie w ataku Piasta Gliwice?
Też na tym nie chciałbym się skupiać. Po prostu chcę skupić się na sobie, chcę skupić się na swojej grze i tyle.
Co myślisz o współpracy z trenerem Fornalikiem? Co słyszałeś o jego warsztacie wcześniej? Jak postrzegałeś go jako zawodnik innych drużyn?
No, przede wszystkim to też miało duże znaczenie pod kątem mojej decyzji tutaj, bo jak wiadomo, trener Fornalik jest bardzo dobrym trenerem i to mi też ułatwiło decyzję, którą podjąłem o przejściu do tego zespołu.
Co możesz powiedzieć tak więcej o tej drużynie Piasta obecnie? Jak obserwowałeś te ostatnie wyniki klubu w ostatnim sezonie i kiedy zdobywaliśmy Mistrzostwo Polski? Co myślisz o tej drużynie?
Na pewno bardzo solidna drużyna z dobrymi piłkarzami. Widać duży kolektyw. Styl gry również pasuje pod mój styl gry. Więc tak jak mówię, te obie rzeczy złożyły się na to, że tutaj jestem.
Można sobie przypomnieć ten kilka sezonów temu, kilka już dłuższy okres czasu, kiedy miałeś szansę już w Piaście wystąpić, co prawda tylko w jednym meczu, ale jak ten okres wspominasz, bo też były wielkie nadzieje w związku z tamtym transferem.
Znaczy to już było dosyć dawno, więc tak dobrze tego wszystkiego nie pamiętam. Pamiętam, że zagrałem jeden mecz tutaj na stadionie przy Okrzei, później pojechałem na reprezentację młodzieżową i w drugim meczu zerwałem więzadła krzyżowe, które już niestety nie pozwoliły mi wrócić na boisko tutaj w barwach Piasta.
No ale jednak na stadionie strzelałeś, no bo strzelałeś w barwach Polonii Bytom, jedna z pierwszych bramek, która tutaj padła po otwarciu nowego stadionu.
No tak.
Pamiętasz, czy przypomnij ten mecz, czy pamiętasz ten mecz właśnie kiedy strzelałeś, no bo sobie zapamiętany jako... Pamiętasz w ogóle ten mecz? To jest
Tak, pamiętam. Pamiętam, na którą bramkę strzeliłem, pamiętam całą tą sytuację, ale pamiętam też, że przegraliśmy niestety.
z Polonią, wtedy to było, tak? No właśnie, mówisz o tej kontuzji, ale teraz jakie masz cele? Powiedziałeś, że nie skupiasz się teraz na tym najbardziej, nie skupiasz się na wynikach, na tym, tej całej otoczce, tylko na ciężkim treningu. No ale taki pierwszy cel, na co już czekasz tak najbardziej?
To znaczy ja nie chciałbym stawiać sobie jakichś celów i mówić o ilościach bramek, które zdobędę, bo po prostu myślę, że najrozsądniej jest skupić się na treningu i na każdym kolejnym meczu, bo uważam, że myślenie o tych wszystkich celach, o tych bramkach i o tym, co będzie za ileś tam, to tylko mnie oddala od tego wszystkiego. Myślę, że taką najlepszą drogą, którą chciałbym podążać, to jest skupienie się na każdym kolejnym spotkaniu.
A kibicom jakbyś chciał przekazać tą wiadomość, że jesteś z nimi dzisiaj?
Cześć, tu Kuba Świerczok, pozdrawiam wszystkich kibiców Piasta. Do zobaczenia na stadionie.